Założymy czapkę? Nie. Co za brzydol. Z takim brzydalem się całować i jeszcze zielonym ogonem. Bardzo ładnie. Pieski małe dwa. Dawaj, czadu. Dranie mordy, trzy akordy. Dawaj.
Co ty tam malujesz, Laurko? A spróbuj, Laura, namalować kółko. Spróbuj namalować kółko. Brawo, ślicznie. Powiedz ładnie mama. Mama. Ale popatrz tutaj. I powiedz mama. Mama. Ślicznie. A powiedz tata. Mama. A powiedz baba. Mama. No to śpiewaj. Ślicznie.
Więc chodź pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko. Niech na niebie stanie tęcza malowana twoją.
No, słucham?
Ładną piosenkę zaśpiewałaś. Bardzo ładną.
Tak jest.
Rodzinnie, nie?
Nie, nie szkodzi.
Śliczna Laurka, śliczna dziewczynka. No. Dobra, jeszcze?
Laura.
Dobra, Laura, cheese.
Idziesz zagrać na bębenku?
A tak fajnie gra.
Zagrać na bębenku. No chodź. Idź tam zagraj na bębenku. No. Zagraj.
Śpiewamy.
Tak będziesz fruwał?
A, już, już zobaczyła kamerę, idź zobaczyć, co jest w kamerze. W kamerze jest wujek Mikołaj, zobacz, możesz mu pomachać, widzisz? Hello!
Podobna do ciebie.
No, wiem, że Kinga jest podobna trochę do mnie. Nawet bardzo.
Charakterna dziewczyna.
No właśnie, nie mówimy o wyglądzie.
A!
Laurka gra, ślicznie Laurka gra. Śpiewa, a jak Pięknie.
I śpiewa, i pięknie. Whisky moja żono.
Moja żona.
Whisky moja żono.
Zagraj.
Brawo! Brawo!
Gdzie twój zadek?
Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata, to nie byle dzik.
Już się nie martw, aż do końca tych dni.
Tak śpiewaj, mały.